Pierwszy dzień Nowenny Szkaplerznej. Matka i Królowa Karmelu. Zakon karmelitański kojarzy się zazwyczaj ze szkaplerzem i objawieniem szkaplerznym, które miało miejsce z 15 na 16 lipca roku 1251 w Aylesford pod Londynem. Warto jednak pamiętać, że doroczne święto, do którego się przygotowujemy, to uroczystość Matki Bożej z Góry Karmel. Tak ją tytułuje liturgia, Matka Boża z Góry Karmel. Trzeba nam zatem bardziej postawić akcent na Karmel. Gdzie zatem jest miejsce na szkaplerz? Zobaczmy. Góra Karmel, a dokładniej jej pasmo w Izraelu, jest znane z bogactwa roślinności, która dzięki opadom deszczu obfituje szczególnie na wiosnę. Znajdują się tam również liczne źródła zasilające miejscowe doliny. To piękny ogród Pana i jego winnica. Góra Karmel pojawia się kilkanaście razy w dosyć kluczowych miejscach biblijnych. Natomiast już od V wieku w dolinach tego pasma gromadzą się pierwsi pustelnicy, którzy w XIII wieku oficjalnie tytułują się bracia Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel, czyli karmelici. Maryja staje się ich matką i siostrą. Staje się matką Karmelu i siostrą w Karmelu. A zatem tym Karmelem nie jest już przestrzeń geograficzna góry, lecz żywa wspólnota i poszczególny człowiek, którego wnętrze jest właśnie kwitnącym ogrodem. Tak Maryja odkrywa bogactwo życia wewnętrznego człowieka, który się staje nowym Karmelem, ogrodem obfitującym bogactwem życia duchowego. Bo to każdy z nas, kto wybrał Boga, jest tym Karmelem. Każdy z nas tryska bogactwem życia, niczym roślinność Karmelu, niczym jego źródła. Maryja jest zatem matką Twojego Karmelu, matką bogactwa wewnętrznego i zewnętrznego Twojego życia. Oto zadanie Matki z Karmelu: pokazać Ci Twoje codzienne bogactwo, wzbudzić w Tobie zachwyt i wdzięczność wobec Twojego życia. Przekonać Cię, że to Ty jesteś tym Karmelem i w Twoim życiu dokonują się wielkie sprawy, jakie dokonywały się biblijnie na Karmelu.
I w końcu pora na szkaplerz. To nie jest dodatek do Twojego ogrodu, to raczej jego mur, to jego ochrona. Maryja jako matka Twojego ogrodu życia nie tylko odkrywa jego bogactwo, ale chroni go niczym mur dający bezpieczeństwo. Jej szata, szkaplerz, ma zapewnić Cię kolejny raz o jej matczynej opiece, o jej ciągłej ochronie. A zatem spójrz dzisiaj na Maryję jako na matkę odkrywającą Ci bogactwo ogrodu Twojego życia, Twojego osobistego Karmelu, ale również zobacz w niej matkę chroniącą Cię swą szatą, szkaplerzem. Ogród i mur. Tyle na dzisiaj. Jednakże na tym miejscu zachęcam Cię do dalszej modlitwy w postaci śpiewu litanii do Matki Bożej Szkaplerznej. Link znajduje się w opisie i na końcu filmiku. Serdecznie pozdrawiam każdego z Was i widzimy się jutro w drugim dniu nowenny. Błogosławieństwo Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel niech przywróci Ci czystość serca, wspomoże Cię w walce, uzdrowi i ratuje w niebezpieczeństwach duszy i ciała. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.